Witaj, tu Agnieszka.
I Darek.
Spotykamy się w punkcie styku, słuchowisku edukacyjnym opartym na doświadczeniu.
To miejsce do dzielenia się swoimi perspektywami na edukację, wychowanie i rozwój.
Dosiądź się do nas i posłuchaj. Zapraszamy. Życzymy inspirującego odbioru.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj wtorek, kolejny dzień i kolejne nasze spotkanie, w którym chcemy porozmawiać w punkcie styku. Tematem w czerwcu jest neuroróżnorodność, a dzisiaj naszymi gośćmi są nasze uczennice. Już niebawem absolwentki naszej katolickiej szkoły podstawowej Montessori. Witam serdecznie Emilkę i Nataszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny, pomyślałem, że zaczniemy od takiego pytania, co wy sobie myślicie o tej naszej szkole po tych wszystkich latach, no i dzisiaj na końcówce ósmej klasy. Co to za szkoła?
To jest szkoła Montessori i to jest najważniejsza rzecz i w sumie taka tutaj, taka najlepsza w tej szkole, że jednak jest bardziej, z racji też, że na przykład teraz do tych tam 7., 8. klasa to jest ciężej i na przykład mamy też mniej osób w klasie, jest bardziej indywidualne podejście do ucznia i bardziej można do nauczyciela podejść z jakimś problemem. Plus też nie ma, no jest taki po prostu, ta nauka jest taka przyjemniejsza, że tak powiedzieć.
Dobra, dziewczyny, rozmawiamy o neuroróżnorodności i w tym pojęciu kryje się wątek talentów, pasji, zainteresowań. Podzieliłybyście się? Czym się interesujecie? Co jest dla was ważne poza szkołą? No bo szkoła nie jest całym waszym życiem, mam nadzieję.
No to ja bardzo lubię szydełkować, piec i trenować kickboxing.
Wow! A od kiedy trenujesz ten kickbox?
Od września tego roku.
Jak?
No fajnie.
Ja właśnie byłem taki bardzo zaskoczony, jak się dowiedziałem, że Natasza trenuje kickboxing, tak? I właśnie chciałem, żeby wystąpiła w naszym podcaście o tych talentach, żebyśmy tu mogli się trochę więcej o tym temacie dowiedzieć.
Ale to tak się kojarzy z boksem, to...
No bo to jest jakby boks i bije się rękami, ale jakby też <laughs> nogami. To jest, no.
Aha. To trzeba być wygimnastykowanym.
No trochę.
Trochę. Mhm. Emilka, a ty?
No to ja bardziej idę w takie artystyczne strony i ja na przykład bardzo lubię malować oraz rysować. Chodziłam kiedyś do zajęcia, ale teraz już przestałam, ale kiedyś wrócę jeszcze. Tak samo też od małego gram na instrumentach, bo tam na pianinie zaczęłam, kiedy miałam z 7 lat i teraz dalej gram. Jeszcze na gitarze.
Więc tak. I jeszcze bardzo lubię próbować nowych sportów i ostatnio zaczęłam próbować windsurfingu, bo byłam nad morzem i sobie spróbowałam, jest bardzo super, więc na pewno będę to kontynuować.
A ja, dziewczyny, chciałam was zapytać, czy szkoła Montessori pomaga w rozwijaniu pasji i zainteresowań, czy nie ma to nic wspólnego?
No tak, przez to, że jakby jest dużo mniej nauki, nie mamy zadań domowych, jakby po szkole nie musimy się skupiać na nauce, tylko właśnie na tym, żeby rozwijać swoje pasje i talenty.
No, jako że na przykład ja nigdy nie chodziłam do szkoły nie Montessori, to mam tylko spojrzenie na to, na inne szkoły po prostu z tego, co mi inni ludzie mówią. Jak na przykład słyszę od jakichś koleżanek zawsze, że one nie mogą czegoś zrobić, bo muszą się uczyć, bo mają w tym tygodniu 2 poprawy i 3 sprawdziany, coś takiego, albo że mają właśnie jakieś zadania na drugi dzień do zrobienia. Nie mają tego czasu wolnego, bo muszą się uczyć, więc ja po prostu mam takie spojrzenie, że no ja tego nie mam, więc ten czas, kiedy musiałabym się uczyć na te wszystkie rzeczy, to mogę właśnie przeznaczyć na coś innego.
To kiedy wy się uczycie, skoro nie uczycie się wtedy, kiedy uczą się wasze koleżanki, czyli po szkole?
No, na pracy własnej.
Czyli w szkole.
Tak. Wtedy, kiedy jest właśnie czas w szkole na to przeznaczony. No ewentualnie zawsze zostaną jakieś rzeczy, na przykład do zrobienia później w domu, ale to zawsze jest, nie wiem, kwestia godziny albo dwóch, a nie po prostu całego popołudnia i wieczoru.
A wy lubicie się uczyć razem?
No, ogólnie prace grupowe ja lubię, tak, no.
Bo bardziej, jaki macie taki, nie wiem, sposób nauki, tryb, jak tutaj wykorzystujecie ten czas? To raczej właśnie samodzielnie chcecie, czy raczej z nauczycielem, czy wolicie w jakichś grupach? Jak?
Nie no, są prace, które lepiej się wykonuje samemu i lepiej się uczy, ale jednak jak robi się jakiś projekt, to lepiej robić jakby w dwójkach albo jakby w większych grupach, bo jest dużo jakby więcej zabawy i jakby więcej się można dowiedzieć, jak ktoś coś dołoży swojego. I to jest właśnie bardzo fajne i właśnie fajne jest to, że możemy jakby tutaj mieć taką przestrzeń, żeby robić coś razem i razem się uczyć.
A to jest związane też z tym, że no właśnie, z jakimiś bardziej przyjaźniami, czy bardziej talentami waszych kolegów i koleżanek z klasy? Bo rozumiem, że projekty są różne, to znaczy, że zawsze robisz projekt przykładowo z Emilką, czy to w zależności od tego, jaki jest jego temat, zakres, charakter, jak to wygląda?
No w sensie ja zazwyczaj robię z Emilką, <laughs> ale
Bo jest wszechstronnie utalentowana, tak?
<laughs> tak, Emilka ma wiele talentów, ale czasami jakby losujemy przez patyczki jakby kto z kim robi projekt, a i to też jest fajne, bo jakby czasami nie mamy z kimś jakby takiej wielkiej integracji, a przez to, że musimy jakby z kimś zrobić projekt, chcąc nie chcąc jakby z nim pracujemy i więcej jakby się bardziej poznajemy.
Dziewczyny, a ja tak się zastanawiam, czy są jakieś talenty, które rozwinęłyście w szkole albo zobaczyłyście, że je macie, bo właśnie ta szkoła powodowała takie możliwości, że stwierdziłyście, a to jest coś, co lubię robić, może to jest fajne, dobrze się w tym czuję. Czy odnalazłyście coś takiego dzięki szkole?
Jak byłam młodsza, jakby jeszcze przed chodzeniem do podstawówki, próbowałam szydełkować, ale totalnie mi nie szło i odłożyłam to na kilka lat. A chyba w trzeciej klasie jakby mieliśmy materiał, gdzie było właśnie włóczka i jakby szydełko i wtedy jakby go wzięłam, próbowałam i się nauczyłam i potem już tak jakby przez pracę własną mi się to tak spodobało, że poprosiłam babcię, żeby jeszcze raz mi to wytłumaczyła na spokojnie i jakby to już zaczęłam robić i teraz to tak bardziej regularnie robię. Tak samo w siódmej klasie jakby dołączyłam do kółka teatralnego, przez co poznałam jakby, że ja to bardzo lubię i że to mi wychodzi. To polubiłam właśnie przez siódmą klasę i to, że w ogóle jakby była możliwość, żeby dołączyć do takiego kółka i to było takie otwarte dla wszystkich.
Ja właśnie zadałam to pytanie, Emilka, Nataszka, bo jak patrzę na ciebie, to sobie przypomniałam, że widziałam cię w paru przedstawieniach szkolnych i byłam pod wrażeniem tego, jak ty występujesz, jak ty się zmieniasz, jak ty się nie wstydzisz. I tak się właśnie zastanawiałam, czy to dzięki szkole, czy tam gdzieś jeszcze po szkole chodzisz do jakiegoś domu kultury i tam to odnalazłaś.
Nie, to wszystko jakby w szkole i to też bardzo dużo przez panią Zuzę, bo jakby na początku byłam taka bardzo sceptycznie do tego nastawiona i jakby uznałam, że nie ma jakby tak czy siak szans na to, żeby jakby to robić, bo nie ma jakby po prostu możliwości na to, ale właśnie ona mi powiedziała, żebym to robiła, skoro to lubię i że jak chcę, to jakby mogę to robić. I właśnie to zaczęłam robić jakby też przez nią i to było bardzo fajne.
To nasuwa taki wniosek, że w odkryciu talentu czasami bardzo potrzebna jest druga osoba, która nie tylko ten talent w nas odkryje, ale trochę nas do tego, nie wiem, zmobilizuje, otworzy, może trochę zachęci.
Fajnie, jak to jest nauczyciel.
No, u mnie akurat jakoś tak stricte rozwinięcia talentów w szkole nie było, ale no, zważając na to, że po prostu szkoła to i tak jest większa część życia człowieka, to zawsze pewnie jakieś takie małe aspekty w tej szkole były. Na przykład nie wiem, jak bodajże w 1-3 były jakieś zajęcia dodatkowe z gitary chyba, to na nie chodziłam przez jakiś czas i potem to się rozwinęło tutaj. Jeszcze były chyba jakieś zajęcia z tańca, na które też chodziłam w szkole i później właśnie dołączyłam do grupy tanecznej. I właśnie były pewnie takie jakieś małe rzeczy, które tak inspirowały pewnie mnie do jakichś tam rozwijania pewnych aspektów.
Ja się tak zastanawiam, bo rozmawiamy o różnorodności. Nataszka mówiła, że sprawdziła, co to jest ta neuroróżnorodność. To ja was zapytam, czy to, że są różni ludzie w klasie, czy to jest bogactwo, czy utrudnienie? Jak to widzicie? No bo macie to doświadczenie już w zasadzie szkoły za sobą i możecie tak z perspektywy czasu na to popatrzeć. Czy to jest coś, co rzeczywiście daje potencjał do rozwoju, czy trochę przeszkadza?
No, jakby zdecydowanie daje, jakby jak ktoś jest inny, każdy jest inny, to przez to możemy się dużo więcej dowiedzieć. Każdy jakby coś daje od siebie, przez to jakby dużo więcej się uczymy i dużo więcej się dowiadujemy. Ktoś lubi, nie wiem, ciuchcie i my możemy się o tym dowiedzieć. I to jest właśnie bardzo fajne w tej szkole, że jakby są ludzie, którzy jakby mają zupełnie inne pasje i jakby chcąc nie chcąc musimy o tym jakby rozmawiać, bo jest dużo takich na przykład wyjazdów integracyjnych, gdzie się bardziej poznajemy i przez to jakby dużo więcej możemy się dowiedzieć.
Emilka, jak ty myślisz o tych różnorodnościach naszych, twoich kolegów z klasy?
No, ja tutaj się zgadzam z Nataszką w 100%, bo to jest bardzo dobra rzecz. Też zależy od integracji klasy właśnie, więc to jest też bardzo ważne, na ile klasa się dzieli ze sobą po prostu tymi rzeczami. Ale właśnie ta szkoła to patrzy na to, żeby ta klasa jednak była taką jednością, a nie powstawały takie mniejsze grupki, które po prostu się izolują od innych.
No to może powiedzmy, z czym wam się to słowo neuroróżnorodność kojarzy?
No, z tym, że każdy jest inny i każdy inaczej funkcjonuje.
Jak mówiłaś o tych projektach, o tym, że każdy trochę inaczej pracuje i że możesz go poznać, to było dla mnie też taki dobry moment właśnie, żeby zauważyć, że skoro w różny sposób pracujemy, to z jednej strony możemy poznać tego człowieka, że on w sumie to jest fajny, tak? Że to, że inaczej pracuje, to z jednej strony na pozór, na początku może nas odrzucić, no bo on nie jest taki sam jak ja, ale przecież gdzieś później w perspektywie pracy może się okazać, że on to zrobił inaczej, ale fajnie, że pomyślał o takim czy o innym aspekcie. A z drugiej strony tak sobie myślę, że daje nam to też taką przestrzeń, żeby tak naprawdę zobaczyć, że ja jestem super, bo mam te moje talenty i mogę je też zaakceptować i mogę się nimi zacząć dzielić. Tak?
Mhm.
<laughs> Taki mały wywód filozoficzny. <laughs>
<laughs> A słuchajcie, bo ja sobie tak myślę, że powiedzieliśmy, że neuroróżnorodność jest dobra, bo jesteśmy różni i to nam daje potencjał do rozwoju, ale przecież nie zawsze tak jest, że zawsze to doceniamy. Są momenty, kiedy jest nam z tym ciężko. Kojarzycie takie sytuacje w szkole? Może bez jakichś przykładów personalnych, ale tak jakbyście ogólnie powiedziały, czy to jest jakiś taki, no, taka rzeczywistość, która może utrudniać funkcjonowanie i jak szkoła pomaga poradzić sobie z tymi trudnościami?
No w sensie mnie na początku jakby ktoś jest inny, ktoś miał jakby inną wizję niż ja, bardzo mnie to wkurzało i jakby nie lubiałam tego. Jakby na przykład w 4-6 albo nawet 1-3, bardzo mnie to wkurzało, gdy ktoś robił inaczej, ktoś chciał robić inaczej coś, ale jakby teraz już zrozumiałam, że to jest właśnie fajne, że jakby ktoś inaczej na coś patrzy i inaczej chce coś zrobić. Właśnie to jest, że każdy się od nas jakby różni, każdy jest od siebie innym i to jest właśnie fajne.
No ja tu się z Nataszką zgadzam ogólnie.
Ale było coś, Emilka, trudnego, takiego kojarzysz, że było ci trudno coś zaakceptować w związku z tą różnorodnością kolegów i koleżanek?
No, na pewno pojawiały się jakieś mniejsze konflikty do przestrzeni całego życia, no bo to jednak ta różnorodność jest przez całe życie, ale to po prostu z czasem się akceptuje i po prostu się ogarnia, że to jakby nie jest zła rzecz, jak ktoś ma po prostu inne zdanie czy coś.
Rozmawiacie o tym z nauczycielami? Pojawia się taki temat, żeby akceptować siebie.
Że jesteśmy inni.
Na pewno na społeczności było coś, że jakby jeszcze bardziej jakby podczas jakby tego okresu dojrzewania jakby każdy się zmienia i każdy jest inny. To na pewno było jakby w szkole jakby o tym rozmawialiśmy.
Mi jeszcze przyszedł do głowy taki temat spotkania z jakąś niepełnosprawnością, tak? Bo też mamy w szkole uczniów, którzy no, mają też jakiegoś rodzaju niepełnosprawności, tak? Jest czasem tak, że ktoś ma łatwość w kontakcie z takimi osobami, jest tak, że ktoś się tego boi, nie wie jak podejść, jak rozmawiać. Miałyście takie doświadczenie? Jakie wy macie podejście do osób z niepełnosprawnością?
No ja jakby od pierwszej klasy zawsze ktoś taki był, dlatego dla mnie to już jakby było normalne, jak od dziecka jakby miałam z tym jakby do czynienia, potem nie robiło to na mnie jakiegoś większego wrażenia, że ktoś inaczej się zachowuje i robi coś innego niż jakby inni ludzie.
Czy nauczyłaś się też funkcjonować, nauczyłaś się rozmawiać, nauczyłaś się współpracować też z osobami, które po prostu funkcjonują trochę inaczej, tak?
Mhm.
No to z perspektywy czasu warto polecić szkołę Montessori, czy jednak chciałybyście, nie wiem, mieć możliwość już zmiany 5 lat temu na coś innego?
Nie, ja bardzo lubię tą szkołę i jakby mogła się jakby cofnąć w czasie, tak czy siak chciałabym tutaj pójść, bo ta szkoła wiele nauczyła mnie i wiele osób poznałam, które jakby były wartościowe i nadal są. I no, ta szkoła to był dobry wybór.
No dla mnie też, ja bym nic nie zmieniła, plus właśnie ja też jestem właśnie też w Montessori, byłam w przedszkolu, więc tam zamiast na przykład jakichś zabawek, to my się tabliczki mnożenia uczyliśmy od razu, więc no, żeby ta edukacja była na poziomie jakimś. Więc tutaj właśnie też potem podstawówka i to jest bardzo dobra szkoła. Nic bym nie zmieniła. No na pewno tu poszła, jakbym mogła jeszcze raz.
A nie masz, Emilka, dość tej matematyki, jak od przedszkola tabliczka mnożenia?
Właśnie mam, <laughs> ale to jest, matematyka jest super.
Masz dość, ale ją lubisz. Super.
Trzeba jakoś z tego wybrnąć. Słuchajcie, no to co, jeżeli miałybyście przekazać jakieś przesłanie, jakąś myśl dotyczącą właśnie tego, że jesteśmy inni, że każdy z nas może trochę inaczej postrzegać świat, pracować, funkcjonować, jakbyście miały dać takie przesłanie do swoich kolegów, koleżanek, którzy może nas będą też oglądać, to co byście powiedziały?
Na koniec tej naszej rozmowy.
No, ja bym powiedziała, że no każdy z nas jest inny i nie można się zamykać na siebie przez to, że na przykład się padło do towarzystwa, które jest takie same, wszyscy w tym towarzystwie są tacy sami, a po prostu ty odstajesz, bo lubisz i ty interesujesz się innymi rzeczami. Więc po prostu trzeba znaleźć swoich ludzi, z którymi można to wszystko rozwijać.
Tak właśnie.
Ja ze swojej perspektywy chcę wam pogratulować, bo myślę, że też kluczem do tego jest, że jesteście takie super, jest też takie mocne poczucie własnej wartości. I zawsze jak patrzyłem na wasze funkcjonowanie w szkole, to tak sobie widziałem dziewczyny, które wiedzą, że chcą coś osiągnąć, że mają jakiś pomysł, że mają też jakieś talenty, że mogą też powiedzieć czasami, nie chce mi się tego robić, tak? I znaleźć jakieś rozwiązanie, czasem może nawet właśnie przekonać rodziców, bo też wiele razy rozmawialiśmy z waszymi rodzicami i podkreślali rodzice, że ta szkoła uczy was właśnie takiej odpowiedzialności za swój wybór, ale też takiej świadomej decyzji, co chcę, a czego nie chcę robić. Więc chcę to podkreślić, że naprawdę jestem zachwycony i bardzo się cieszę, że nie tylko zgodziłyście się dzisiaj tu wystąpić, ale też, że idziecie za tymi swoimi talentami i się rozwijacie również w tym kickboxingu żółwik. Wow.
No dziewczyny, kończycie szkołę, więc chyba musimy życzyć wszystkiego najlepszego. Cieszymy się, że dobrze mówicie o tej szkole i że to były dobrze spędzone lata. Wspominajcie i odwiedzajcie nas, jak tylko będziecie mogły. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I do zobaczenia już za tydzień w kolejnym punkcie styku.